Dzień dobry, z tej strony Ireneusz i Ira. Zwracam się do pana, pani z wezwaniem do czytania ze zrozumieniem pisma obywatela i skargi, którą do pana skierowałem, bo wciskanie kitu, że jest bezpodstawna, kiedy pan nie przeczytał ze zrozumieniem tego, a czułby się pan, pani szczęśliwa, gdyby pan pisał coś w sprawie związanego, a ktoś pana olewał? Czy pani? To by pan się czuł tak bardzo szczęśliwy? I jeszcze pan z uśmiechem na ustach wciska mi pismo z tym, że pana skarga jest bezzasadna? Czy tam pani? Pani czy pan prezes? Jako obywatel Rzeczpospolitej może pan dla mnie spakować się i zmienić stołek, bo się pan nie nadajesz, bo nie umiesz pan czytać, czy tam pani, ze zrozumieniem pisma, kiedy ja wyraźnie napisałem skargę, w której jest to wyraźnie napisane. Czułby się pan, pani szczęśliwa, gdyby pisze pan coś związanego ze sprawą, a ktoś pana olewa, kiedy nie ma prawa na to? A jeszcze pan z uśmiechem na ustach, czy tam pani twierdzi, że to jest bezzasadne? To wy jesteście w tym momencie. To pan i pana pismo jest bezzasadne, które może pan wytrzeć tym dupę i wciskać obywatelowi Rzeczpospolitej Polskiej. Do widzenia. I życzę panu szybkiego zwolnienia, czy tam pani.